Witamy na naszym wideoblogu, w którym będziemy omawiać tematy związane ze swingiem.
Głosy, które słyszycie, to syntezatory mowy. Mamy nadzieję, że blog ten przybliży Wam spotkania i zabawy w naszym klubie. Jak to wygląda naprawdę? Wszystkie ewentualnie zamieszczone zdjęcia pochodzą z internetu i nie były wykonane w naszym klubie, w którym obowiązuje zakaz fotografowania. Pojawiające się grafiki wykonaliśmy sami i są naszą własnością.
Mamy nadzieję, że nie będziecie się z nami nudzić. Pozdrawiamy, Sylwia.
I Tomek.
Część druga. Klubowe strefy swingu Open oraz tylko dla par. W pierwszym filmie omówiliśmy nasz azyl bezpieczeństwa, czyli strefę Drink and Dance. Opisaliśmy także zalety spotkania w Karo, w porównaniu z zapoznawczą kawą. Zapoznaliśmy Was z naszymi oznaczeniami imprez. Jeśli więc nie byliście jeszcze w KaroHouse, to zapraszamy do odszukania naszego pierwszego wideobloga.
Za chwilę pokażemy kilka zdjęć, które znaleźliśmy w wyszukiwarce internetowej pod hasłem Swingers Party. Skoro są zdjęcia, to i pewnie gdzieś znajdziecie takie imprezy lub filmy. U nas spotkania tak nie wyglądają. KaroHouse to dwie strefy, w których możecie bawić się w klimatach. Pierwsza z nich to Open. Wstęp do niej mają wszyscy goście klubu, pary, panie i panowie. To cztery pokoje, w których, co bardzo ważne i wyróżnia KaroHouse od innych tego typu miejsc, są drzwi. Klubowa zasada wyraźnie opisuje ich znaczenie w strefach. Gdy są otwarte, należy odczytać to jako zaproszenie dla kolejnych chętnych do zabawy. Jednak gdy są one zamknięte, jest to sygnał, że bawiące się tam osoby chcą pozostać w swoim gronie.
Jak widzicie, podobnie jak w strefie zapoznawczej, również tutaj macie wszystko pod kontrolą i nic nie dzieje się przypadkiem. Można oczywiście zapukać i zapytać, czy możecie dołączyć do zabawy, lecz jeśli usłyszycie słowo nie, oznacza ono dokładnie to, co usłyszeliście. Interpretacja nie, na, może, lub wręcz dalsze dopytywanie oraz dyskusja z bawiącymi się to złamanie zasad klubowych, które może się zakończyć klubową czerwoną kartką. Drugim wydzielonym poziomem do swych zabaw jest strefa tylko dla par. Na zdjęciu widzicie schody, które do niej prowadzą. Na półpiętrze znajduje się jedna z łazienek. Od tego miejsca obowiązuje klubowa zasada single stop. Niedostosowanie się do zakazu, to w przypadku zgłoszenia przez bawiących się w strefie, opisywana już wcześniej możliwość otrzymania czerwonej kartki i natychmiastowe wyproszenie z klubu. Podobne zasady obowiązują także samotne panie, czyli singielki. Mimo że to strefa dla par, mogą wystąpić wyjątki od tej reguły.
Większość bawiących się w klubie osób znika w strefach, po wcześniejszym poznaniu się na poziomie drinkowo-tanecznym. Jeśli więc para lub pary uzgodniły już wcześniej, który z panów lub pań może dołączyć do zabawy, zakaz ich wejścia do strefy nie obowiązuje.
Podobnie jak w strefie open, drzwi otwarte, to niepisane zaproszenie, z tą różnicą, że w pokoju powinna pojawić się tylko para. W innym przypadku to złamanie zasad klubowych.
Chcemy pozostać w swoim gronie, to sygnał, gdy zastaniecie zamknięte drzwi. Zdarza się jednak, że goście robią to z przyzwyczajenia, dlatego
Kto pyta, nie błądzi, możecie zapukać i zapytać, jeśli jednak otrzymacie odpowiedź odmowną, pamiętajcie, że także w strefie dla par, nie, znaczy, nie, a w przypadku skargi pojawi się opisywana już. W dwóch odcinkach opisaliśmy zasady panujące na trzech poziomach klubowych. Mamy nadzieję, że ci, którzy jeszcze nie byli w klubie, przekonali się, że mimo iż gości jest znacznie więcej niż na domowych spotkaniach, tylko od was samych będzie zależało, czy, jak i z kim będziecie się bawić. Może te dwa filmy naświetlą wielu z was, jak można fajnie spędzić czas w KaroHouse. To, co usłyszeliście na filmach, to nasze autorskie pomysły, więc raczej nie spotkacie się z nimi w innych tego typu miejscach. Jeśli więc nie macie czasu, lub szukanie na portalach realnych osób zaczyna was zniechęcać, zapraszamy na naszą stronę.
w w w kropka karohouse kropka com kropka p l. Nasza strona klubowa na pewno wyróżnia się na tle innych tego typu witryn. Już w następnym odcinku pokażemy Wam, jak się po niej poruszać. Zobaczycie strefę dla par oraz singli, klubowy terminarz, ale także nasze klubowe pomysły takie jak numer klubowy, rezerwacje wstępne, rezerwacje S M S, strefę V I P, gdzie jako jedyny klub w Polsce udostępniamy pod hasłem dla gości, którzy opłacili imprezę przelewem, podstawowe informacje o innych gościach, którzy opłacili imprezy. Znacznie więcej w kolejnym wideoblogu. Pozdrawiamy, Sylwia i Tomek.